Siemanko, dzisiaj jedziemy do Jasła, do mojego ziomka Mirosława, potrenować, trochę pogadać z ziomkami ze skazanych z Jasła, w ogóle porozmawiać na temat naszego klubu, o tym, jak rozwijać, co dalej robić, do jakich celów dążyć, zrobić taki zajebisty trening. Właśnie przyjechaliśmy z ziomeczkami, idziemy teraz do Mosiru. Chłopy, przywitać się! Siemano! A teraz lecimy ostro z treningiem.
Bitch, I'm so underground. I've been searching for the peace now I know can be found. So I pull up with the gun, with the click, clack, pow in your face. And my teeth, they yellow from the six smoke days. Bitch, I creep to the town, covered up in haze. And my up to my neck with the shit you say. We are gonna be our lives. You can't escape this time. They eat you from the inside. I'll be the twisted motherfucker, see me underneath the bed. Bitch, I'm always undercover, I'm the loony psychopath. Put the dick inside your mother, then I suffocate your death. 'Cause I like the feel of violence, I'm another face of death. I grab your bitch by the throat and I feed her the demon. Now you know you should not fuck with the demon. I grab your bitch by the throat and I feed her the demon.
Chłopaki, podnieście rękę do góry. To jest Przemyśla. Trzech liderów, tak? Kacper, Dima i Nazar. Mamy tutaj chłopaków z Krosna, tak? Chłopaki, podnieście rękę.
Siema, tam Damian.
Daniel i Damian. Damian, gdzie jesteś? Jest Damian, tak?
<laughs>
No i mamy grupę z Jasła, wszyscy pozostali. Mamy tutaj fotografa, to jest mój kolega, naprawdę on robi kawał dobrej roboty, dla nas już wielokrotnie dokłada od siebie. Także naprawdę dziękuję wszystkim tutaj, chciałem do Tona, daję głośniej muzykę i się bawimy.
Słuchaj, co my tutaj damy? Ej, jeszcze raz, słuchają tego panowie i damy. My się rozkładamy na chacie, kiedy na mnie ściągnie 360 klacie.
Wow, <laughs> dobre!
Ej, ej.
Kasper freestyluje, a Nazar leci shrimpa.
Ja lecę teraz, ale kupa, będzie blipa, ej, ej, złapię to, złapię to, weźmie to.
Może po prostu wejdźmy i zróbmy jakikolwiek element, który po prostu nam siedzi, żeby się po prostu czuć w klimat.
O! Trzymaj! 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 Wow! Przekop!
Na 4,40 będę się uczył kręcić.
Dawaj, krótki wywiad.
Krótki wywiad?
Było zajebiście.
No to co mogę ci ten udzielić?
Jak dzisiaj było na treningu?
Absolutnie fantastycznie.
Podziel się emocjami. Wow! <laughs> A teraz zmierzamy na nocleg. Idziemy sobie z ekipką. Jest już ciemno. Godzina 21:13. No i wracamy. Powrocik.
Straszny trening wczoraj był.
Opowiedz o swoich przeżyciach.
Wczoraj kręciłem dynamikę po 4 miesiącach nie robienia prawie nic. I powiem, że w sumie wszystko się udało, to co chciałem.
Ja właśnie jestem mega zadowolony z wyjazdu. Zrobiłem te rzeczy, których nie mogłem robić przez pół roku. Było podejście pod planszę, nawet sobie trochę utrzymałem. Teraz właśnie lecimy na ryneczek zrobić z Mirkiem challenge. 10 pompek, buduję nowy nawyk. I później lecimy na busa, jedziemy do Rzeszowa i wracamy do Przemyśla. Mega energia, mega motywacja, jeszcze większa motywacja w ogóle do treningów, do rozwijania się.
Miasto nasze życie.
Trzymaj się, stary, dzięki za spotkanie.
Trzymajcie się, szerokiej drogi, szerokiej drogi.
Było naprawdę mega. Dzięki, bracie. Jesteśmy już w Przemyślu, prawie u mnie w domu. I chciałbym podziękować wszystkim, którzy byli na tym spotkaniu. Było naprawdę mega, było kozacko i oby więcej takich spotkań było kozackich. Zapraszam każdego na takie spotkania, no bo naprawdę warto. Po prostu się tak podładować tą energią, tą motywacją. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki, że byliście ze mną, że oglądaliście ten film. Koniecznie pozostawcie łapkę w górę, komentarz pod filmikiem, no i suba oczywiście. Miej dzisiaj wspaniały dzień. Pozdro.